W Poświętnem tradycyjnie obchody święta kukurydzy i buraka można śmiało zaliczyć do udanych. Producentów i rolników najbardziej interesowały innowacyjne maszyny, które ułatwią im pracę w polu.
Interesują mnie ciągniki Zetor, bo w ogóle takie mam w domu. Mam Zetora sto czternaście, jest bardzo ekonomiczna maszyna, wydajna. Jestem z tego bardzo zadowolony.
Super maszyna.
Jesteśmy tutaj pierwszy raz i jak do tej pory to naprawdę super.
Tegoroczna impreza cieszy się dużym zainteresowaniem naszych producentów, co dla nas jako organizatorów jest bardzo dużym, bym powiedziała, bardzo dużą nobilitacją, bo to dla nich właśnie przygotowujemy tę imprezę.
Podczas tegorocznej edycji Dnia Kukurydzy i Buraka można było uważnie przyjrzeć się pracy najnowszych maszyn rolniczych, które prezentowano na polach doświadczalnych Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Poświętnem.
Ta maszyna jest bardzo łatwa w obsłudze, tak naprawdę wystarczy ją wprowadzić rządki, dalej maszyna pracuje sama, operator odpowiada tylko i wyłącznie za sterowanie elementami roboczymi, czyli takimi jak głębokość wyorywania, jakość dogławiania i jakość doczyszczania, intensywność doczyszczania. Tutaj prezentujemy kombajn Holmer Terrados T trzy, najbardziej popularny na tą chwilę kombajn na rynku na całym świecie, z wyorywaczem H R i orkanem Kombi K O S, który ma możliwość orywania liści pod ziemię, a także rozrzucania ich na bok, a także zbierania je na potrzeby do skarmiania zwierząt.
Taka maszyna kosztuje bagatela dwa miliony złotych, ale o dziwo cena nie odstrasza potencjalnych klientów.
Na duże hektary to tak, to, to jest warte. Jak ktoś tam albo usługi świadczyć.
Zawsze na każdej wystawie mamy taki zwyczaj, że staramy się klientów sadzać do ciągników. Zainteresowani jesteśmy tym, żeby zobaczyli, jak wyglądają te najnowsze technologie. Dzisiaj święto dla rolników, w związku z tym myślę, że wiele radości, satysfakcji sprawi im to, że będą mogli pojeździć z ciągnikami właśnie takimi, które dzisiaj przywieźliśmy na tą wystawę.
Oprócz indywidualnego wypróbowania maszyn podczas trzynastych obchodów Dni Kukurydzy i Buraka w Poświętnem można było skorzystać z porad terenowych pracowników ośrodków doradztwa rolniczego.
Cena w ogóle jest słaba. Słaba opłacalność buraka w tej chwili. Ja w zeszłym roku jeszcze uprawiałem, ale zrezygnowałem w ogóle z buraka.
A już uprawiałem z dwadzieścia dwa lata. Dopłaty są, nie wiem, tam w ogóle tam około piętnaście złotych razem z dopłatą wychodzi. No a kiedyś się dostawało powyżej dwudziestu złotych za, za metr. W zeszłym roku były późne wykopki, praktycznie odbiór był w grudniu, wszystko pomarzło. No odbiór był taki paskudny, że, że do, dobrze, że pomogli tymi swoimi sprzętami i, i te buraki były zabrane. Bo tak to w ogóle by nie było zabrane.
Każdy plantator buraka cukrowego nie jest pozostawiony sam sobie, gdyż każdy ma swojego rejonowego doradcę, który się nim opiekuje i do którego się można zwrócić z wszystkimi problemami, które dotyczą uprawy, uprawy buraka. Opłacalność buraków cukrowego dodatkowo zmieniło także rozporządzenie ministra rolnictwa z marca tego roku, które nakazuje koncernom dzielenie się nadwyżką ze sprzedaży cukru. A więc przy tych wysokich cenach cukru, które mamy, których się należy spodziewać przynajmniej w najbliższych, najbliższych sezonach, tutaj dodatkowo także rolnicy będą korzystali z tego i ta cena, ta zapłata całkowita, cena plus podział nadwyżki naprawdę będzie bardzo, bardzo korzystna.
Podczas tegorocznego święta kukurydzy i buraka w Poświętnem można było wysłuchać wykładów dotyczących chorób i szkodników w uprawie roślin pastewnych oraz zapoznać się ze skutecznymi metodami walki z intruzami.
W uprawie buraka cukrowego mamy de facto w Polsce do czynienia z szeregiem chorób, ale tak naprawdę jedna jest ważna, to znaczy mamy problem z chwościkiem buraka. To jest taki grzyb, który wchodzi nam na plantację w zależności od regionu od połowy lipca do połowy sierpnia. Jeżeli nie jest zwalczany, może spowodować bardzo poważne straty zarówno w plonie cukru, jak i w plonie korzeni. Burak nie powinien być uprawiany rok po roku, ani częściej niż co cztery lata, bo w innym przypadku wiadomo, że grzyb będzie stanowił większe zagrożenie dla naszej plantacji.
Na polach doświadczalnych Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Poświętnem można było także zapoznać się z odmianami kukurydzy i wybrać tę, która będzie sprawiała jak najmniej kłopotów w polskich warunkach atmosferycznych.
Interesuję się sprzętem do kukurydzy, bo chcę kukurydzę na przyszły rok siać, około trzydziestu hektarów i szukam sprzętu, żeby suszarni jakieś tam, kombajn może jakiś tam, siewnik.
Na chwilę obecną notujemy w uprawach kukurydzy około trzydziestu gatunków szkodników, jednakże poważną szkodliwością odznacza się tylko kilka z nich. To przede wszystkim omacnica prosowianka, szkodnik numer jeden w Polsce. Poza tym są to szkodniki glebowe. I nowym gatunkiem, który występuje w naszym kraju od dwa tysiące piątego roku, jest tonka kukurydziana. Jest to organizm kwarantannowy. Żeby zwalczyć omacnicę, to należałoby zastosować metody agrotechniczne, takie jak płodozmian, dokładne rozdrabnianie resztek pożniwnych, głęboka orka jesienna.
A następnie w kolejnym sezonie wegetacyjnym na przykład zastosować insektycydy. Problemem jest niestety brak specjalistycznych opryskiwaczy, które umożliwiałyby wjazd, gdy kukurydza ma ponad dwa metry wysokości. Takich niestety w Polsce jest niewiele.
Najlepsza odmiana do uprawy na ziarno firmy Limagrain w tym roku polecałbym L G trzydzieści dwa pięćdziesiąt osiem. Jest to odmiana naprawdę wybitna, bardzo pięknie plonuje. Jeżeli chodziłoby o odmianę na, do uprawy na biogaz na przykład, co jest bardzo ciekawym tematem, nowym, nową rzeczą, to polecałbym odmianę Absolut, która rzeczywiście rośnie bardzo duża, bo przy od-, uprawie odmian na biogaz bardzo ważna jest sucha masa.
Ogólnie to no kukurydza to jest dosyć drogi interes, ale opłaca się, bo mleczne gospodarstwa bez kukurydzy nie, w ogóle to nie wyobrażam sobie funkcjonowania.
Kukurydza nie na darmo jest nazywana rośliną przyszłości, gdyż plon z niej uzyskiwany znajduje wszechstronne zastosowanie w wielu gałęziach przemysłu. Stąd też polecam uprawę tej rośliny.
Oprócz pokazu maszyn do uprawy buraków i kukurydzy oraz naukowych seminariów, podczas tegorocznego święta producenci produktów regionalnych mieli okazję na zaprezentowanie swoich wyrobów.
W tym roku wyszły polskie wina owocowe, zdrowotne z aronii, z wiśni, z czarnej porzeczki, z jarzębiny, dzika róża głóg. Jest zainteresowanie, są ceny przystępne. Zainteresowanie jest o tyle dobre, że te wina są bardziej zdrowotne. Tak samo aronia, gdzie ma bardzo dużo witaminy C, o piętnaście razy więcej jak cytryna ma. Mamy jesień, więc na jesień przyda się takie zapotrzebowanie dużych witamin. Ceny są około dwudziestu pięciu złotych za butelkę.
Nasza firma jest na rynku od dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Zajmujemy się produkcją wędlin, jak i wędzonek, kiełbas, gdzie jest spełniana wysoka jakość i wymogi sanitarno-epidemiologiczne w naszym zakładzie. Używamy tylko naturalnych przypraw, polskich oczywiście. I tak jak tutaj widać na naszym stole, <laughs> wyroby są tylko tradycyjne, są pieczone i wędzone.
Sami jesteśmy ze wsi i sami jemy to na co dzień. Polecamy nasze polskie produkty, bo są zdrowe i smaczne.
Chodzi to o nasze zdrowie, o naszą przyszłość, o, o, o te najważniejsze rzeczy, dlatego że to, co jemy, to niestety tym się stajemy. Produkty tradycyjne, jak tutaj widzimy na stoiskach za nami, wędliny i chleb, różnią się w zasadniczy sposób od tego, co mamy w supermarketach, dlatego że w mięsie tam jest tylko same mięso, są tylko dodatki ziołowe, przyprawy i nic poza tym. Chleb, chleb z reguły jest pieczony na zakwasie z, z udziałem mąki żytniej albo pszennej, albo mieszanej, tak zwanej mąka pytlowa. I to są produkty, które Nie niosą ze sobą żadnych dodatkowych substancji balastowych, czyli tych różnych dodatków oznaczonych literą E. I z tego względu no, warto je polecać i warto jeść, dlatego że no, przynoszą nam same zdrowie, dużo dodają nam energii.
Działania Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Poświętnem wspiera między innymi Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego.
Oprócz wsparcia merytorycznego, które często ma miejsce podczas seminariów i, i różnych spotkań, także wspieramy te przedsięwzięcia finansowo. Mamy takie plany, chcielibyśmy tutaj zbudować halę aukcyjno-wystawienniczą i miejmy nadzieję, że nam się to uda. Nawet jeżeli pogoda nie dopisze, wtedy będzie możliwość organizowania tych przedsięwzięć pod dachem, żebyśmy byli uniezależnieni od aury.
Hala wystawiennicza w Poświętnem to doskonałe rozwiązanie na miesiące jesienne i zimowe, bo także i w tym okresie nie brakuje rolniczych imprez.